Niech teraz wujek Suchar opowie jakiś kawał.
Mam dla was taki żart. Mąż mówi do żony: ostatnio oglądałem film i mało co się nie posikałem. Na to żona pyta: a co, taki był śmieszny? A mąż odpowiada: nie, przerw na reklamę nie było. Międzynarodowy Kongres Feministek. Na mównicę wychodzi jedna z aktywistek i wygłasza kwiecistą mowę o zerwaniu kajdan posłuszeństwa i niewolnictwa, kończąc słowami: i od dziś przestajemy im sprzątać, prać i gotować. Niech sami sobie radzą. Z sali wybucha burza braw, owacje na stojąco. Ustalono, że po miesiącu odbędzie się ponowny kongres w celu zweryfikowania i podzielenia się wynikami i opiniami. Jak ustalono, tak się stało. Na mównicę pierwsza weszła Francuska. Miesiąc temu wróciłam do domu i oświadczyłam: Pierre, od dzisiaj przestaję gotować. Radź sobie sam. Pierwszego dnia nic nie widzę, drugiego dnia nic, trzeciego dnia widzę, jak na śniadanie gotuję sobie jajko. Brawa, ogólna radość. Na mównicę wkracza Amerykanka. Ja po powrocie do domu oświadczyłam: Steven, od dzisiaj przestaję prać. Radź sobie. Pierwszego dnia nic nie widzę, drugiego dnia nic. Trzeciego dnia widzę, jak dość nieudolnie pierze sobie skarpetki. Znowu burza braw. Teraz ma się wypowiedzieć Rosjanka. Ja oświadczyłam w domu: Michaił, od dzisiaj sam po sobie sprzątasz. Pierwszego dnia nic nie widzę, drugiego dnia nic nie widzę, trzeciego dnia nic nie widzę, czwartego dnia zaczęłam widzieć na lewe oko.